Siemanko, z tej strony Jera Gracz, a w tym odcinku jest ze mną Palpek. Jestem Jera Gracz, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, że to jest drugi odcinek z daily, będzie ich trzydzieści, więc szykujcie się na dużo radości i dzisiaj gramy w Skywarsach. Palpek ogólnie i ja dawno nie graliśmy w Minecrafta, ostatni gra w Minecrafta to był to Bedwars. Widzimy się w arence już. Jesteśmy już, Palpek do mnie macha, prawda, Palpek? Siema, Palpek. Ja lecę tą skrzynkę pode mną a, i po tą poboczną, dobra? Masz jakiś armor? Masz jakiś armor? Palpek, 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 Palpek. Tu. Jeden, trzy. Mam bookshelfy. Chcesz bookshelfy? Tam? O. Co robimy? Ej, oni się do nas bridge'ują. Widzimy się w kolejnej arence. Jesteśmy w kolejnej arence. Arenka pierwsza było chyba sekundę. Elo pisze Palpek na czacie. Zbieramy skrzynki, skrzynki i jak najszybciej się coś robimy. Uuu, jakie dobre ity. Jeden, dwa, trzy. Ej, masz, masz buty? Masz buty? No. Bo ja mam pod trzy, jak coś buty. Co? Dobra. Yy, dawaj na tamtych chłopów może? Czy uciekamy? Ja bym uciekał raczej. A, chłop tu jest. Chłop uciekł.
Ty, bo oni są na środku już. Ty właśnie, klik bym zrobił. Dobry pomysł, Palpek. Gdzieś ty jest, Palpek? Ała. Ale tu nic nie ma. Co ty zrobiłeś? Po co ci dyspens? Proszę. Skrzynki za kilka sekund. Ale to miły Palpek, naprawdę. <gasps> Łuk mam, łuk mam. Masz jakieś strzały? Ej, masz jakieś strzały, Palpek? Masz jakieś strzały? Palpek, masz jakieś strzały? Bo ja mam łuk. Masz jakieś strzały? Ja mam łuk, ale nie mam strzału. Strzał. Ej, Palpek, Palpek, chodź, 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 chodź. Woda. To jest bardzo samo. Prawie umarłem. Dobra, chodź gdzieś. Chodź tam, do góry. Ej, tam idą jacyś chłopy. Dawaj, dawaj na dół. Ty, tu bo tu bariera leci. Ty, bariera leci, musimy stąd uciekać. Palpek, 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 palpek. Łuk i uciekamy, łuk i uciekamy, bierz łuk i uciekamy. Bo strefa idzie i nas zabije. Ty, oni mają łuki. O nie. Palpek, strefa, musimy iść.
A woda. Woda mnie zabiła. Widzimy się w kolejnej arence. Jesteśmy w kolejnej arence. Tym razem mamy jakiegoś spoceńca po jakąś inną trzysta. No co? Czemu mi miecza jest? Palpek, chcesz jakiejś części bro... Gdzie jest Palpek? Ty umarłeś? Nie no, Palpek, coś ty odwalił. Jak coś to zrobił? Ja się teraz boję. A, jesteś najlepszy. Widzę. Palpek, jesteś nad moją głową, napisz. Możesz. Serio? Już nie ma nikogo. Przecież ja tu miałem to. Dobra. Trzeba iść kogoś. Nie. Blok, fajnie, fajnie. Dobra, idziemy dalej. Hmm. Gdyby to się odnowiło, to by było żywi gracze. Czy, czy to wszyscy są... Co? Jaksy tu są? Dobra, to ja może poczekam na kilo jedno. Czemu tu na dwadzieścia cztery sekundy już czekać, czekać, a tutaj już zero. Serio. Tego się nie spodziewałem. Żeby być tak słabe rzeczy, trzeba się postarać. Tylko dwie skrzynki tu są. Dun, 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 dun.
No gdzie są te lepsze itemy? Ja chcę lepsze buty. Palpek, masz jakieś... Mhm. Dobra, widzimy się w następnej arence. To chyba już ostatnie, zależy ile będzie trwać. Już kolejnej arence. I ogólnie widzowie, gdyby się ktoś się zastanawiał, jak się, jak się nagrywa daily, to dosyć spoko, nie jest jakoś tak zbytnio najgorzej. No poza tym, że mało wyświetleń z tego jest, myślę, że będzie więcej. No to spoko. Pewnie ludzie są na wyjazdach teraz. Ty jacyś idą do nas chyba. Wiesz? Gdzieś tu powinna być ukryta skrzynka, wiesz, Palpek? Raczej tego tu jednak nie ma. Znaczy, pamiętam, że było, ale gdzie? Nie mam pojęcia. No. Ej, jaki był reloading, reloading tych, reloadowanie tych chunków? Jak było reloadowanie chunków? Pamiętasz? F trzy plus ile? Plus to. D. Gdzie idziesz? Jakby tak się robi ból? Świetnie. Widzimy się w kolejnej arence. Witamy się w kolejnej arence. To jest arenka Star Wars, idealnie pod Palpka. Wygramy to. Uuu.
Coś masz dobrego w skrzynkach? Masz tutaj spodnie. Ej, ktoś się do nas buduje. Tak przynajmniej słyszałem. Dawaj tam. Jest zbyt dobra, nie wiem. Gdzie ty, Palpek, jesteś? Mm. Palpek, Palpek, chodź tu. Tu masz jakieś zbroje, wybierz sobie ja. Tu jest pro cztery zbroje, ta. Ta, ta, ta. Taka kolczysta. O, no i proszę. Na środek idziemy, czy na tamtych chłopów? Dobra, to się buduj. Albo ja? Dobra, oboje się budujemy. Masz budulec? Poza książkowym? Uważaj! Ty, chłopca musi, czy mam coś to za... Najlepiej, żeby szedł takim małym mostem. No dobra, idź, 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 idź. No, już zrobiliśmy most. Idź, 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 idź. Jesteś na środku drogi. Masz budulec. Eee, ja nie żyję. Dobra, to teraz trzeba zobaczyć palpek sobie radzi. No. Sprawdzę, czy kogoś tu nie ma. Hmm. Raczej nie. Nie widzę nikogo tu. Ty, a tam nie było jakiegoś niku na obrażenia?
O! Przeżyjesz? O, uff. Jak coś to monitoruję sytuację. Czy nie ma? Zostało czterech graczy tak w ogóle. W tym jeden jest na środku, a dwóch jest, idzie na środek i są przy, na przeciwnej stronie mapy. Jak coś prawie jeden umarł. Gdyby się jakoś zaczął iść ten ten środek, byłoby dobrze. Jak coś. Może budulec? Tylko spadnij w jakiś głupi sposób. Zaczynają się bić jak coś. Zaczynają się bić, biją się, biją się. Jeden umarł i drugi przychodzi go dobić. A nie wiem, czy on umrze. Raczej nie. Zjadł jabłko ten drugi. I Julek zero cztery dziesięć będzie go bił. X D. Dobra, spadło się. Przechodzimy do chyba ostatniej arenki. Jeden blok brakło, że i bym wygrał. No rzeczywiście. No. Aleśmy się dobrali, że poszliśmy w tą samą stronę. Ja idę do kopalni. Eee! O! Patrz co mam. Patrz co mam. Diamentową siekierę. Diamentową. Chcesz wodę? Chcesz wodę? Proszę. O, tu jest jeszcze skrzynka. Weź sobie ten, weź sobie i te ze skrzynki. Tu są tu jest skrzynka. Ja, ja, ja mam jeszcze kilo. Gdybyś... O, co tu jest? Map by four cox kropka p l. Aha. Dawaj do tych obok tutaj. Albo nie, dobra, idźmy tam gdzie ty. Uważaj, chłop, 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 chłop. Uważaj! Mówiłem, żeby się... A. Fajnie, że umarłeś tak. Nie, ja też umarłem. Nie, to jest jakiś aimbot, no nie wiem. Nie, żart, to nie jest aimbot, po prostu my jesteśmy słabi. To widzimy się już na pewno ostatnio arence. Widzowie, to jest ostatnia ręka. To jest w ogóle z Chin. Z Chin. I to jest ostatnia arenka, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Tutaj się pojawia wam przycisk subskryba. No i co? Ostatnia arenka, musimy zagrać jak najlepiej. Ej, ale ja miałem iść do jaskini.
Ej, masz strzały? Masz, masz strzały? Daj strzały, kiedy masz. Nie masz? Co jest? Kiedyś nie było w ogóle łuków, a teraz w ogóle nie ma strzału. Dobra, i ja nie mam budulca. Tam na środek, dobra. No, tam, tam. Gdzie ty jesteś? Alpek. A, dobra, to do nich. Uważaj! To ten sam! Alpek mi umarł. Jak ja mam teraz grać? Bez palka. Smuteczek. F. F. Mam palka. A, dobrze, jest umarł, nie podoba mi się. Sypili chociaż coś skrzynkę dla mnie. Żebym cokolwiek miał poza czteroma testami. Jak strzały. No, no ty nie, fajnie. Bo ja mam taki... <gasps> Jednak coś zostawiłem. Sobie poczekamy, widzowie. Alpek, ty widzisz, jak ja piszę? Na przykład F. Widzisz, jak ja piszę? Możesz mi pisać na przykład. Teraz. Ja mam atakować? O, akurat się odnowią skrzynki. Słowo, słowo, słowo. Uzbrojenia nie mam, to jak mam atakować? Z uzbrojeniem? Coś mnie ostrzeż, kiedy będą do mnie tysiące ludzi iść. David? Jaki David? Dobra, atakuję. Ale pięciu ludzi zostało. Muszę wolę nie ryzykować. Serio rozpoczął się. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie oni są?
To poleć na mapę. Leć gdzieś. Jeden chyba jest na dachu. A dwóch na dole. Kiedy tamten zeskoczy, to ja zeskoczę. Tam stoisz. Chodź, co ja mam robić, bo atakować chyba nie zaatakuję, co? Kiedy on tu przejdzie? Kiedy się jeszcze... No też jakoś idzie. A pozostawiam to tam. Gdyby jednego się tak udało wyczaić. Szkoda, że nie mogę napisać na czacie teraz, bo shiftowym puścił. Gdzie my się schowaliśmy. Teraz na twojej głowie. Chyba, chyba idę do góry, nie? Idę do góry. Ja cholernic. Nie! No co to jest? Powiedz, że nie umarł. Nie! Ja chcę to doobserwować do końca, naprawdę. Ha, ten wygrze, ten wygrał. Patrz, patrz, co się dzieje w ogóle. Oni życia nie mają teraz. Patrz, kto wygra, kto wygra, myślę. Jestem spec. O nie, on się skopuje, co on robi? O nie, nie skopuje się. Jest na samym środku. W mojego miejscu nie schodzi na dół, nie ma, nie ma szans, bo wierzę. Chyba musi zejść. Jak myślisz, kto wygra? Walpek, powiedz, kto wygra. Ci, ci streamowani, czy ci u góry? Kompasem możesz się do nich teleportować. Czemu zradził swoją pozycję? To jest podejrzane. Walpek, kto, kto wygra?
Mm. Chyba Palpek, słyszysz mnie? U, już się chyba kończy. No to kto wygra? Serio, on się tu tak... O nie, co on robi w ogóle? Jeden musi zostać, ale tutaj musi tutaj porozmawiać. Przecież to się... Skończy. Dobra. Tak kończymy ten filmik. Odcinek jest drugim odcinkiem daily. Jeszcze daily trochę będzie trwał. Trwało. Lecimy sobie na tamten. Gdzie, gdzie, na którym palpek jesteś lobby, żeby widzowie mogli się z, z tobą pożegnać? Napisz. Zero. A ja jestem na lobby. I też zero. To chodź. O, tu jest palpek. Palpek chce się z wami przywitać. Pomachaj, palpek. Możesz kogoś pozdrowić. Jak każdy, kto występuje na odcinku. Czekamy. Pozdrawiam grupę Marchewka i Imperium Imperium Galaktyczne na Messengerze. Właśnie, widzowie, zau- zauważyłem, że nikt, ale to nikt nie jest na serwerze Discord. Na kanale też jest coraz mniej osób. Możecie, to, możecie jakby wiecie, sobie wejść, strzelić łapkę, popisać sobie na Discordzie. No Discord jest otwarty dla was. Dlatego widzimy się w jutrzejszym odcinku. Pa!